Maybe I don't know just why I love you so. Maybe it's just the way that God made me this day. Maybe I don't know just why I love you so. Maybe it's just the way that God made me this day. Honey, I hear you and I feel for you. It won't be too long till we're back as one again.
Wytnę.
Kto się bora?
Parasol, mówiłem, weź mi.
Gdzie kręcił?
Andrzej
Wyjazd!
Cicho.
I gol.
O, popatrz, co tam przyszedł.
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Na środek boiska. Widzisz środek? Ale oni tam już dają byle jak.
Ja tam idę się bawić. Idziemy kochać.
A, chodź.
Patrz, wiesz, że się zebrała, ty.
One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Full hearts gonna work so hard, shoot for the stars, fist raised up towards the sky. Tonight, watch the world unite, world unite, world unite. But fight, fight, fight. One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Hey, hey, for the side, come on, sing with me. Hey, hey, hey. Ale, ale, come shout it out with me. Hey, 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 come on now, hey, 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 come on now, hey, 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 hey.
Trenerze, zwycięstwo w wielkich bólach, można powiedzieć, że z piekła do nieba.
O, tak się mówi, no, po wielkich bólach. No, podobny mecz jak u siebie, chociaż no, jeżeli chodzi o strzelanie bramek, odwróciliśmy się z Radziechowami. To myśmy w pierwszym meczu prowadzili, później Radziechowy nas przegoniły, tu zrobiliśmy odwrotnie. Trudny mecz, po prostu trudny mecz, gdzie obie drużyny chciały atakować i atakowały od początku, natomiast na pewno gdzieś tam cały czas myślały, żeby nie stracić. Natomiast już po tych straconych bramkach pierwszy my rzuciliśmy się i faktycznie ta gra zdecydowanie lepiej wyglądała właśnie po straconej bramce. No i później też po zdobyciu dwóch bramek jeszcze przez moment utrzymaliśmy w miarę przyzwoitą grę, no ale z czasem no, ważniejsze było utrzymanie wyniku, a szukanie gdzieś tam okazji do strzelenia kolejnej bramki niż ciągłe atakowanie, bo graliśmy w końcu na wyjeździe lidera, no teraz już na szczęście nie. Pobadało, jest ślisko, więc po prostu ryzyko jakiegoś nawet przypadkowego błędu było duże. Także no, chciałoby się prowadzić grę przez cały mecz, ale no, czasami no, trzeba podporządkować to wynikowi.
Po dzisiejszym wygranym meczu Koszarawa objęła fotel lidera. Czy jest szansa, aby w Żywcu został już do końca sezonu?
No to takie trochę życzeniowe sprawy. Na pewno, żebyśmy sobie tego życzyli, natomiast no, już te kilka kolejek pokazało, że jest kilka takich drużyn, które no, grają bardzo równorzędnie. Pruchna, Skoczów, Dankowice. To są drużyny, no i pewno można byłoby tu jeszcze dorzucić kogoś, z którymi będzie równie ciężko, a czasami może jeszcze będą trudniejsze mecze niż ten dzisiejszy. No na szczęście nie tylko my będziemy mieli takie mecze, więc suma takich właśnie tych wypadkowych, jak nam się te mecze będą układać, jak przeciwnikom, no, zadecydują. No na pewno nie będzie to taki spacerek, tak jak żeśmy ostatnio Mówili, że to nie jest najważniejszy mecz w sezonie. To był mecz w sezonie, który no, pozwolił nam wyjść na szpicę. Natomiast no właśnie, mamy jeszcze masę meczy, które będą bardzo trudne i bardzo ważne.